Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. A dziś, kiedy wrzucam ten film, mamy szóstego grudnia, no i właśnie nam tutaj Święty Mikołaj przelatuje i wjeżdża ten oto zestaw, czyli podwórko Świętego Mikołaja. Zapraszam do oglądania. No i mamy tutaj nasze podwórko Świętego Mikołaja. Jak widzimy, jest to zestaw o numerze katalogowym czterdzieści czterysta osiemdziesiąt cztery. Mamy tutaj w tym zestawie trzysta siedemnaście elementów. No i na przodzie jest przedstawiony nasz zestaw. Widzimy tutaj jedną minifigurkę elfa. Yy, mamy tutaj renifera z klocków. Widzimy, że tutaj jest kierunkowskaz na biegun północny. Mamy dwie takie choinki. Z tyłu jest, jak widzę, taka ścianka, gdzie również mamy dwie choinki. Księżyc, yy, tutaj gwiazdy na niebie, także naprawdę zestaw na opakowaniu prezentuje się świetnie. I cała ta, cały ten zestaw jest przedstawiony na bardzo ładnym tle. Widzimy tutaj zimę, choinki, gwiazdy na niebie, no i dwie takie latarnie. Tak samo tutaj widzimy, że te pudełko jest jakby limitowana edycja, także specjalnie tak ładnie zalakowane i taka jakaś wstążeczka tutaj leci. Zerknijmy sobie teraz na tył opakowania. No i na tyle opakowania mamy po raz kolejny przedstawionego naszego elfa, jak tutaj daje marchewkę reniferowi. Tutaj widzimy, jak już ten renifer sobie tą marchewkę je. No i tu jak nasz elf z marchewką w ręce stoi przy tej tabliczce, gdzie mamy kierunek na biegun północny. Tutaj na boku opakowania mamy jeszcze naszego elfa w skali jeden do jeden. Zerknijmy sobie jeszcze tutaj na ten bok, gdzie mamy dalszy ciąg tej kokardki i zalakowanej, zalakowanego zestawu. Nasza minifigurka elfa, no i nasz renifer. Także teraz może przejdźmy sobie do otwarcia zestawu, no i natnijmy plomby. Jedna, druga i zobaczmy, co mamy w środku. No a w środku mamy, zaraz się tutaj dowiemy, co mamy w środku. Otworzymy sobie ten zestaw. Mamy tutaj oczywiście worki z elementami. Instrukcję składania, do której może sobie najpierw przejdźmy. O, fajna bardzo instrukcja w takiej postaci takiej książeczki. Mamy tutaj instrukcję i poskładamy naszą, nasze podwórko Świętego Mikołaja. Tutaj widzimy, na końcu będziemy składać tego renifera siedemdziesiąt, w siedemdziesięciu pięciu krokach. No i tu mamy na końcu wykaz użytych elementów i na ostatniej stronie również. No tutaj widzę lekko zagięty róg i widzę, że mamy worek z numerek, worek z numerkiem jeden. Tutaj mamy dwójkę, dwójkę i dwójkę, czyli trzy dwójki, jedna jedynka. Tutaj jeszcze trzy takie płytki luzem, no i arkusz z naklejkami. Na szczęście nie ma ich zbyt wiele, czyli mamy tutaj ten księżyc, yy, tą tabliczkę biegun północny, tutaj mamy te niebo koło tego księżyca, a tą naklejkę powiem Wam, że jakoś na razie nie zauważyłem jej na opakowaniu. No dobrze, złożymy sobie ten zestaw i przyjrzymy się mu bliżej, jak już te podwórko naszego Świętego Mikołaja będzie złożone. No i po chwili możemy znaleźć się już na podwórku Świętego Mikołaja. Powiem Wam, że jako gratis zestaw prezentuje się naprawdę świetnie. I teraz może przejdźmy sobie i opowiedzmy, co my tutaj na tym podwórku Świętego Mikołaja znajdziemy. Na pewno mamy tutaj po lewej stronie kierunkowskaz yy, na biegun północny. Mamy tutaj naszego renifera.
Wy-, wypnijmy sobie go teraz może i zobaczmy tutaj go nieco bliżej. Mamy tutaj jego głowę, jego łeb, tutaj mamy poroże, tutaj wszystko tak samo łeb, jak i te poroże możemy sobie nim dowolnie tutaj regulować, jest to wszystko ruchome, tak samo jak i ogon. I tu mamy jedną naklejkę na tym naszym reniferze. Także jeżeli chodzi o renifera, jest zbudowany z klocków, ale on prezentuje się naprawdę, naprawdę świetnie. Przechodząc dalej, mamy tutaj naszego elfa, który trzyma marchewkę. No i podejrzewam, że właśnie chciał nakarmić swojego renifera, który tutaj na tym podwórku Świętego Mikołaja się znajduje. Także w ręce trzyma marchewkę, ma czerwone nieruchome nóżki, zielony torsik, czarny pas, tu ma prawdopodobnie przyczepione jakieś dzwoneczki, z tyłu mamy dokładnie to samo. No i z przodu bardzo ładny uśmieszek tego naszego elfa, jak i uszy. Uszy tutaj są oczywiście zamontowane w czapeczce. No i jeżeli chodzi o alternatywny wyraz twarzy, to widzimy tutaj z tyłu, że coś tutaj jednak spod spodu widać, no ale to jest akurat taki drobny szczegół. No i jest jakiś taki ten nasz elf z drugiej strony zakłopotany, ale że mamy szóstego grudnia, no to zostawimy oczywiście naszego elfa uśmiechniętego. Postawmy sobie je może teraz tutaj na boku i przyjrzymy się dalej samej konstrukcji. No mamy tutaj taką latarnię na boku ustawioną i bardzo ładnie tutaj jest umieszczona yy, taka oto rzeka, która tutaj coraz im bliżej jest tutaj przodu, tym bardziej szersza, bo widzimy, że tutaj jest na szerokość jednego studa, a tu na końcu już praktycznie mamy na szerokość trzech studów tą naszą rzeczkę zrobioną. Mamy tutaj dwie bardzo ładne choinki. Podejrzewam, że tutaj już jedną choinkę ktoś wyciął i zaniósł być może do domu Świętego Mikołaja, ponieważ zostały nam tylko, został nam tutaj tylko pieniek. Także naprawdę prezentuje się to świetnie. No i jeżeli chodzi o tył, mamy tutaj zrobione takie jakby tło, gdzie widzimy kolejne choinki. Tutaj w górze mamy przedstawione takie niebo, na którym mamy bardzo dużo gwiazd, tak samo pełnię księżyca. No i tutaj podejrzewam, że być może tutaj te groszki białe są zastosowane jako padający śnieg i dlatego też choinki tutaj z przodu mamy właśnie tak troszkę ośnieżone, także naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Jeżeli chodzi tutaj o tą podłogę, to nie jest ona w jednolitym białym kolorze, także też również to na duży plus, ponieważ tak to byłoby wszystko białe, a tak jednak mamy różne odcienie yy, tutaj tych klocków. Także jeżeli chodzi o podwórko Świętego Mikołaja, naszego elfa, no i naszego renifera, wszystko tutaj prezentuje się naprawdę świetnie. Możemy tutaj podsunąć naszemu reniferowi teraz marchewkę, żeby sobie pojadł. No i zestaw ten był dorzucany do zakupów za przynajmniej siedemset czterdzieści dziewięć złotych podczas V I P weekendu, tak samo później w Czarny Piątek był dorzucany i cały weekend. Także bardzo, bardzo fajny gratis. No i gdyby ktoś chciał ten zestaw kupić na wolnym rynku, no to myślę, że bez problemu znajdzie go na polskich portalach aukcyjnych, a cena to jest tak gdzieś sto złotych plus minus ewentualnie dwadzieścia, bo widziałem, że to się tak troszkę waha. Także ceny nie są też jakoś zbyt wygórowane, a zestaw jest naprawdę godny polecenia. W dzisiejszej recenzji podwórka Świętego Mikołaja to już wszystko. Oczywiście, jeżeli materiał się spodobał, zostaw łapkę w górę. W komentarzu możesz napisać, co Święty Mikołaj Ci w tym roku przyniósł. Oczywiście, jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to zachęcam do subskrypcji. A w dzisiejszym filmie to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!